Siemano, witamy, witamy wszystkich.
Mamy dla was bardzo dobre wiadomości pod ostatnim filmikiem. Wbiliście tyle łapek, także należy wam się giveaway, wbiliście trzy tysiące. Także będziemy losować. Pod spodem są wyniki, także wchodźcie, gratulacje i zostaw maila na swoim kanale w zakładce informacje.
Dokładnie, dzisiaj co chcemy wam pokazać, to słuchajcie, najważniejsza sprawa, wbiliśmy drifta na maksa. I jest on tak kozacki, ja myślałem, że on dostaje tylko i wyłącznie energię, a tu nie, a tu nie.
Tu nie, ale teraz mamy dla was następną umowę.
Tak,
Jak wbijecie pięć tysięcy takich łapek, jak tutaj właśnie widzicie, to pokażemy wam ten kill-off w realu w gierce. Rafał się postara go wbić, także zostawiaj, zostawiajcie łapkę dla motywacji dla Rafała.
dokładnie. Czyli słuchajcie, im więcej łapek, tym po prostu ja więcej dzisiaj posiedzę i postaram się wbić ten zbierak. I chyba będę pierwszy, który ten zbierak będzie miał. Także bijemy rekord.
W Polsce.
To na pewno ktoś ma, tu nie ma co mówić, że pierwszy w Polsce, ale nigdzie jeszcze nie widziałem. Także pierwszy w zobaczonych.
<laughs> Zobaczony.
Pierwszy w zobaczonach w historii.
Także przechodzimy.
Dobra.
Najpierw może sobie zobaczymy, bo weszły dzisiaj nowe zadania.
Ale jeszcze, ej, kochanie, ale zobacz.
Zerkniemy sobie.
Jak ja odblokuję zbierak, to ja odblokuję maskę.
No.
A, no to powiem wam, to będzie odcinek super. Lecimy z tym driftem, jak widzicie, driftu już tutaj nie mamy.
Najpierw zobaczymy może zadania, bo weszły.
Aha, tak.
I chcie-, tutaj z Rafałem jeszcze ich nie widzieliśmy, także wykorzystamy tutaj chwilkę. I zadaj obrażenia przeciwnikom karabinów szturmowych. No to łatwe. Przeszukaj siedem pojemników z amunicją w jednej grze. No to łatwe. Zlikwiduj przeciwników w oazie odpoczynku. O, to na motel będziemy latać.
Czyli właśnie, nie, oaza odpoczynku to jest nowe miasto.
Aha, to Las Palmas. A myślałem, że to jest pole golfowe, pomylili.
Tak. Chociaż nie wiem już, nie, pole golf.
Tak, oaza odpoczynku, no.
Czyli będą rekordy fragów prawdopodobnie, bo nasza miejscówka jest zaraz obok. Także szybki drop, teleporty i lecimy.
Traf do kosza na różnych boiskach. To trzeba mieć, to trzeba mieć piłkę, trzeba piłkę odblokować.
Na pięciu wojskach. No, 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 no.
To już jest trochę tak... Ojejku, znowu zrobiłam to, co na ostatnim odcinku.
No. Ciężkie, to nie robisz tego.
Kurde.
Ciężkie. Przeszukaj skrzynię w zalewie zdobyczy. Skrzynię w zalewie zdobyczy?
No.
O, ja tam na turnieju latałem, czyli...
Tylko tam, ile tych skrzynek?
No wie.
Siedem, a tam się respią chyba dwie, czy nie, w sumie dwa.
Nie, no przestań. Na wieży, w domku.
No dobra, no dobra. Szukaj między oazą, tłukiem skalnym, a dinozaurami.
Trzy.
No to to jest na naszej miejscówce. Po prostu może, żeby tak zachęcić do tej miejscówki, żeby tam latać, nie? I likwidacja karabin snajperski. Dwa strzały trzeba tutaj oddać. Dickuś tutaj pisze, siemka, chyba wie, że nagrywamy, co?
No. <laughs> Chyba tak. Najtrudniejsze zadanie moim zdaniem to właśnie ten kosz, traf do kosza, bo będzie ciężko trafiać tą piłką mimo wszystko, żeby nie zostać zabitym. Także to najważniejsze.
Ja chyba nawet nie mam piłki jeszcze odblokowanej.
Dobra, i przejdźmy sobie może do naszego teraz drifta, który wygląda bardzo, ale to bardzo kozacko, zobaczcie.
Ja jeszcze go tak szczerze nie widziałam. Rafał wczoraj w nocy go odblokował, jeszcze się pytał, czy grać, żeby go odblokować. I zob-
Oj, ja wam jeszcze tak nie mogę pokazać. Jeszcze tak nie. Najpierw sobie zdejmiemy plecak.
No kochanie, mów.
Tam już było widać.
Wiem, ale to oni nie, nie, oni nie zauważyli różnicy tak dużej, bo tu jest taka dosyć duża różnica między tym levelem a tym.
Dobra. Dobra, robimy, dobra, robimy update.
Tak, robimy update.
Up, pierwsza faza, baza, etap pierwszy to jest.
Etap jeden, no etap, aha, etap jeden, bo to jest baza.
Baza.
Etap pierwszy, czyli w bluzie. Eweli się tak najbardziej podoba w sumie chyba tu, tak?
Nie. Nie, w masce mi się najbardziej podoba.
No to zobaczcie, mieliśmy tak, koszulka nam się pomalowała jakoś, później mieliśmy bluzę
Długi rękaw, kamizelka. Później mieliśmy maseczkę i tu mi się najbardziej podoba tak ten skin.
w masce.
No tak, właśnie w takiej kamizelce i w tej masce, no to jest kozacki.
E, tutaj mamy wdzianko, zobaczcie, i to wdzianko tutaj akurat wszędzie, wszędzie mam tu kable, gdzie nie, nie mogę mieć. E, mamy tutaj płaszcz i w tym płaszczu ja myślałem, że w kolejnym levelu dostaje, dostajemy tylko energię. A to guzik prawda, zobaczcie. Oczy, zobaczcie, oczy między oczami, różowe, pulsujące.
Pulsują, no.
E, linie pulsujące energią, tutaj złote.
Aha.
Także linie tutaj pod spodem, widzicie, to czarne, tutaj tak samo.
Na butach! <laughs>
Buty, świecące buty, dokładnie. Kolejnie, świecące rękawice, zobaczcie. Rękawice różowe, które przechodzą teraz, akurat inaczej stoi, no.
O, założył.
Zobaczcie, które się świecą i teraz co najważniejsze, tył. Tył jest kozacki, cała ta linia tutaj się świeci i ta energia, która teraz doszła z tego na ten level.
I dodaj jeszcze do tego kill off.
O. Zaraz polecimy sobie w grze, zobaczymy jak to wygląda. Ej, słuchajcie, co do tego, co do tego skina, wyjdźmy, zapiszmy go, dajmy sobie ten zbierak i polecimy sobie w jakieś miejsce.
Rafał jeszcze nim nie grał, nie?
Zobaczymy jak to wygląda. I jeszcze nie widziałem nikogo w tym drifcie na maksa.
Fajnie.
Nie wiem, czy ty kogoś widziałaś.
Ja też nie widziałam nikogo.
Także no tutaj będą gracze może zdziwieni. Zobaczę, czy będą podchodzić w lobby.
Ja w ogóle tutaj troszkę jest smutno, że nie ma żadnej takiej rzeczy, której można ściągnąć i dać do następnego skina. W sumie kill off jest, nie? Ale na przykład fajnie, bo tą pelerynę można było ściągnąć na innego gracza dać.
No.
Nie?
Ciekawe, jakby taka peleryna na żniwiarzu wyglądała.
No. Wiem, że sobie o nim pomyśleć. A to co to masz za jakiś ekran ładowania?
No to mam za pierwszy tydzień. Za pierwszy tydzień jest taki ekran ładowania.
O. No fajne. Dobra, czekamy i zobaczymy.
Czekamy, czekamy.
Jak wam się podoba ten skin, to napiszcie o tym w komentarzu, bo przypinamy serduszka. Rafał, ty jak oceniasz ten skin?
No oni już tu patrzyli na mnie.
Od jednego do dziesięciu.
Czekajcie, chodźmy tutaj. Chodźcie tu, no. Chłopaki, lecimy. Zobaczymy, czy ktoś przyjdzie. Raz, dwa, czyli jedna, o trzy. Oni też chcą mieć taki płaszcz. Ta energia jest co jakiś czas.
A ja sobie tak myślę, jakie no life. <laughs>
No, brawo, przesiedziałeś tyle przed komputerem.
No.
I tutaj jeszcze musicie pamiętać o tym, że my mm, grając mamy sto dwadzieścia punktów doświadczenia, to jakby procentowo więcej, bo mamy karnet wykupiony, także dlatego to doświadczenie też leci, leci tak szybko. Ja proponuję,
No i pomijając fakt, że Rafał dziennie spędza osiem godzin w tej grze, bo robi trzy streamy, także dlatego też, nie?
tak, jak widzicie, tutaj jest piramida mm, w tym miejscu.
W tym miejscu też są jakieś linie.
Pokaż, pokaż.
No już pa.
Już znikło.
Zobaczmy.
Tam będzie piramida podobno. Tu zdjęcie zostało robione. No i jak to wygląda? Fajnie.
Fajna ta energia.
Tak bajkowo, nie?
Mhm. Elegancka.
Zobaczymy za chwilę, jak Rafał zleci. Aha, idzie już zadanie robić, skurczybyk.
<laughs> To może rzeczywiście polecę na zadanie. A tutaj będzie jedna i druga skrzynia.
Zobaczymy, jak wyląduje Rafał i jak będzie z kilofem wyglądać, bo kilof też kozacko.
Właśnie, bo to... A. No, taki mag. Taki mag się nam zrobił.
No taki elegancki zestaw.
Elegancki zestaw, mówisz?
No.
Rozwalmy sobie ten domek. Oj, oj.
A nie, wylądował, no.
Oj, oj.
M- myślałam, że ten.
Ale gdzie to wylądowało? Serio? Serio? Jak?
Na różku. Myślałam, że to wyleci. Nie, nie rozwalaj skrzynki. Zobaczymy, czy Rafałowi się zdoła zrobić zadanie, chociaż wątpię.
Nie, no na pewno go teraz nie zrobię. Widzisz, że tu przyleciały osoby.
Skubańcy.
Oni już wiedzą, jak robić te zadania, skubańce. Dobra, no więc tak się to troszkę prezentuje w ten sposób. Wydaje mi się, że spoko. Ja bym to jeszcze zobaczył w ciemnym pomieszczeniu, jak to wygląda.
Tam do tej dziury iść. Błagam, będę kichać, przepraszam, tego nie wytniemy.
Mhm. Wszyscy teraz w komentarzu na zdrowie.
Przepraszam. <laughs>
I właśnie, dzisiaj, tak jak mówiłem, będziemy odblokowywać zbierak i będziecie mieli linka w komentarzu na dole do streama, na którym to wbijam. Patrzcie się, co za gość.
To jest zbugowany.
Co, panie kapitanie?
Popatrz, on jest zbugowany. Zniknął, widzisz?
Jak on zniknął tak?
To jest twój!
Nie.
Tak! Masz czałeczkę!
Ale to i tak rozwalali tam wcześniej. Nie było widać.
<laughs> Strzela do swojego!
Nie było widać tej strzałki.
Idź tam w podziemia, Rafał.
No idę.
I zobaczymy jeszcze, jak wygląda w ciemności. I jak y, ten. Jak wy też wbijacie, to powodzenia we wbijaniu. O.
No nie jest to zbyt ciemno.
No.
E, tak to wygląda. Wydaje mi się, że spoko, fajnie.
W sumie, czy tu jest jakieś ciemne pomieszczenie w tej grze?
No tak jak jest ciemno, jak, jak jest na przykład burza czy coś.
Jak jest na full... W ogóle szkoda, że nie odpaliliśmy na full y, tych, to dopiero był efekt.
Właśnie możemy to szybko jeszcze zmienić. Dlaczego nie? Zobaczmy jeszcze to na epickiej, na epickiej rozdzielczości.
No.
E, jest ciemno. Słuchajcie, tak wygląda ten skin tak naprawdę. Tylko mamy...
To jest teraz właśnie, tak właśnie... Duża różnica. Pewnie są troszkę lagi, ale teraz dopiero kozacko. I ten kilof, zobacz, jak ten kilof fajnie wygląda.
No.
W ogóle widziałeś, że ten trzon to jakby jest jaśniejszy, a y, nie trzon, tylko ten, jak to się nazywa?
Wow. No patrz jak rozwala, jaki fioletowy, jaki różowy ten.
No.
No i teraz dopiero jest różnica i tak powinno to wyglądać, a nie jakieś takie pierniki.
No. Ja też nie wiem, co to w ogóle. Co to żeśmy zrobili. Dobra, rozwalmy tą skrzynkę. To będzie takie fajne, fajne wbijanko zrobimy, co?
Także słuchajcie, my się z wami już żegnamy. Żegnamy się z nimi.
Żegnamy się z wami. Widzimy się na tym streamku, na którym wbijam ten zbierak, także wbijajcie.
Lodowy, on też będzie kozacki. I ja jeszcze chciałam was zaprosić na nasze Instagramy, tutaj pod spodem się wyświetlają mój i prywatny Rafała i jeszcze Fortnite'owy yy, z tajemnicy Fortnite. Także zapraszamy i do zobaczenia jutro o ósmej rano.
Do zobaczenia.
Jutro o ósmej rano będzie na kanale do wygrania na live'ie yy, etui na telefon Fortnite'owe. Także jak ktoś chciałby wygrać, to zapraszamy jutro na live'a, tak?
Bardzo fajne etui. Ja chyba też sobie takie muszę skminić. Może ja wygram, co?
Może.
Może Rafa wygra, słuchajcie, no te cztery będą. Żegnamy się, trzymajcie się, na razie, do zobaczenia.
Pa, pa!
Hej!